Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust Jego. I mówili: Czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: Z pewnością powiecie mi to przysłowie: Lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu, w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy, w Kafarnaum. I dodał: Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę, mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się.
Żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Te słowa Pan Jezus wypowiedział w swoim rodzinnym mieście, w swojej synagodze, wśród swoich. Wszyscy go tam znali od dziecinnych lat. To byli jego koledzy, jego znajomi, sąsiedzi, rodzina. Wszyscy byli sobie znani. I mogli powiedzieć, przecież my go znamy. To jest syn Józefa, tego cieśli, który tam jest taki, tam mieszka.
Więc można by powiedzieć, jest to miejsce, gdzie Pan Jezus szczególnie dużo serca zostawił. Jest to miejsce, gdzie się wychowywał swoje pierwsze lata życia. Jak wrócił z Egiptu, to tam właśnie spędzał przy swoim opiekunie Józefie, przy Maryi, przy swoich bliskich, przy kolegach, przy sąsiadach. Ci wszyscy go znali. Może był też jako mały chłopiec traktowany właśnie wtedy jako taki chłopiec lekceważąco. Jest taki paszkwil przeciwko Jezusowi, nazywa się Jeszu Toledot, Toledot Jeszu, czyli historia Jeszu. Nie Jeszua, tylko jest to takie zdrobnienie, Jezusek taki. Może tak mówili do Pana Jezusa, e, Jeszu, Jesiu, chodź tutaj, chodź. No i kiedy Pan Jezus przychodzi już z mocą, kiedy objawił swoją tajemnicę mesjańską, kiedy swoim właśnie zaczyna objawiać przez ten tekst. Bo czymże jest szabat? Szabat to jest czas, żeby słuchać Boga, pozwolić Mu dokończyć dzieło stworzenia, oddać Mu się w Jego ręce. Niech On to, co rozpoczął w naszym życiu, niech dokończy. Pozwolić też zachwycić się tym dziełem stworzenia. I Pan Jezus przychodzi jakby dokończyć to swoje dzieło, które rozpoczął w Nazarecie. Przychodzi i bierze tekst Słowa Bożego, a On jest sam Słowem Bożym, w stopniu najwyższym, możemy powiedzieć, jest Słowem wcielonym i najlepiej zna interpretację, jak należy odczytać sens tych słów. A przeczytał słowa proroka Izajasza zapowiadające przyjście Mesjasza, czyli Duch Pański nade mną, ponieważ posłał mnie. Mesjasz to ten, który jest posłany i namaszczony Duchem Świętym, Duch Pański nade mną, żeby obwoływać rok Pana, żeby wolnych więźniów puszczać wolnych, czyli tych, którzy są zniewoleni, którzy w kajdanach grzechu, również tych, którzy są ubodzy i potrzebują dobrej wiadomości o zmianie swojego życia. I dzisiaj Pan Jezus, kiedy to mówi, mówi z takim, z taką mocą, że przyświadczali wszyscy, że tem, tym słowom towarzyszy jakaś łaska Boża. Byli zachwyceni, a jednocześnie Pan Jezus wywołał w nich skrajne uczucia. Najpierw zachwyt, najpierw podziw, a potem, kiedy zaczął mówić, że to właśnie dziś spełniły się te słowa. Łatwo jest przyjmować słowo tak tylko do umysłu, do tego, żeby to je rozważać i zachwycać się tak ogólnie.
O, Panie Jezu, Ty bardzo ładnie interpretujesz, ale jeżeli przychodzi co do czego i wzywasz do zmiany swojego życia, do przyjęcia Ciebie jako Pana i Zbawiciela, jako Mesjasza, o, wtedy pojawia się bunt. Synowie buntu, to znaczy ci, którzy potrzebują nawrócenia. Zamiast przyjąć łaskę nawrócenia i przyjąć Pana Jezusa, to oni się odwracają od Pana Jezusa. Gdy słyszą, że prorok Eliasz czy jego uczeń Elizeusz nie przyszli z pomocą swoim rodakom, tylko jeden poszedł do wdowy z Sarepty Sydońskiej, do Sydonu, pogardzanego przez mieszkańców Nazaretu, a jeszcze bardziej chyba przez Syryjczycy, którzy toczyli często walki z Izraelczykami, taki dowódca wojsk nieczysty pod każdym względem, bo jeszcze był trędowaty, to on otrzymał oczyszczenie, więc to było dla nich nie do przyjęcia. I rzeczywiście dokonali czegoś straszliwego. Wyrzucili go na granicę swojego miasta i chcieli go zrzucić ze skały, żeby go zabić. Skąd ten pomysł? Dlaczego ich serca, wszystkich, którzy tam byli, ogarnął gniew, złość? Dlaczego? Dlatego, że z tych serc, tak jak wczoraj słyszeliśmy w Ewangelii, wychodzi to, co jest złe, złe myśli, wychodzi nierząd, nieczystość, wychodzi kradzież, wychodzi pycha, obelgi, głupota, po prostu głupota. Mieszkańcy Nazaretu okazali się bardzo głupi. Pan Jezus już więcej do nich nie przyszedł. Aczkolwiek wiemy z badań historycznych, że tam powstała jednak wspólnota już po zmartwychwstaniu, po zesłaniu Ducha Świętego. Tam dotarli chrześcijanie, którzy założyli wspólnotę i kościół w Nazarecie. Do dzisiaj jest piękny kościół rozwijający się, aczkolwiek wiemy, że to jest środowisko muzułmańskie i głośniej słychać minarety wzywające do modlitwy w języku arabskim niż dzwony katolickie. Dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy chcieli Go przyjąć, żeby przyjąć Jego Słowo nawet wtedy, kiedy ono nas rani, kiedy nas boli. Jeżeli przyjmiemy, to ono nas uzdrowi. Odetnie to, co trzeba wyrzucić z naszego życia. Nie wyrzucać Słowo, nie wyrzucać Jezusa Chrystusa, nie zagłuszać Go, tylko wyrzucać to, co jest grzechem, to, co do grzechu prowadzi, to, co nas zabija.
I dzisiaj, kiedy jest pierwszy dzień w szkołach podstawowych i średnich, rozpoczyna się rok szkolny, wielu katechetów może się obawiać, że kiedy pójdą na lekcję religii, mogą się spotkać z takim odrzuceniem, takim zepchnięciem, taką pogardą. Wiele młodych ludzi wypisuje się z lekcji religii, nie chce chodzić na religię, słuchać Słowa Bożego. To wydaje im się takie nudne, taki rodzaj obciachu. Ja będę taki nowoczesny, będę taki fajny, nie będę chodził na religię. I rzeczywiście tutaj jest zaproszenie do tego, żeby się tym nie zniechęcać. Są też tacy, którzy przyjmą słowo, ale może to też jest zaproszenie, które daje święty Paweł. Święty Paweł, kiedy poszedł na Areopag, do Aten, do ludzi najbardziej wykształconych w Grecji, to był główny ośrodek myśli filozoficznej i bardzo długo się przygotowywał do tej mowy na Areopagu i okazało się, że no, niestety tam kościoła nie założył. Musiał opuścić Ateny z porażką. Zaczęli delikatnie mu tylko sugerować, że możesz już przestać mówić, posłuchamy cię innym razem. Tak, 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 masz swoje opinie, żyj sobie z tymi opiniami, że jakiś Jezus żyje. Nas to zupełnie nie interesuje. Nas interesują bardziej wyrafinowane myśli filozoficzne różnych filozofów. To jest takie prostackie. I potem poszedł do miasta w Koryncie. W tym mieście ludzie nie byli zbytnio wykształceni, zresztą szerzyły się grzechy tak zwanych cór Koryntu, gdzie miasto portowe słynęło z tego, że było dużo nieczystości moralnej. Sam święty Paweł pisał te listy czasem we łzach do mieszkańców Koryntu, ale tam właśnie ci Koryntianie, grzesznicy, przyjęli proste słowa. Słowa Ewangelii, która jest tak prosta do bólu, że aż dla ludzi bardzo wykształconych może wydawać się to jest zbyt taki język mówiony, koine, nawet czasem wulgarny. Tłumaczę niektóre części, na przykład Ewangelii Świętego Łukasza, bardzo tak wygładzili, żeby nie było słów takich, które mogłyby zdziwić w Kościele. I przeczytam na koniec, co powiedział, co napisał o swoim przybyciu po porażce w Atenach do Koryntu, kiedy przybył święty Paweł. Napisał tak: bracia, przyszedłszy do was, nie przybyłem, aby błyszcząc słowem i mądrością głosić wam świadectwo Boże. Postanowiłem bowiem, będąc wśród was, Nie znać niczego więcej, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. I stanąłem przed wami w słabości i w bojaźni i z wielkim drżeniem. A mowa moja i moje głoszenie nauki nie miały nic z uwodzących przekonywaniem słów mądrości, lecz były ukazywaniem ducha i mocy, aby wiara wasza opierała się nie na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Na czym opiera się moja wiara w Jezusa Chrystusa? Czy opiera się tylko i wyłącznie na jakichś teoriach, na jakiejś mądrości ludzkiej, na jakichś mądrych prawach, czy też na konkretnej mocy, która pozwoliła mi zmienić moje życie? Czy tę moc dzisiaj potrafię przyjmować? Czy potrafię poddać się tej bo- mocy Bożej, aby ona mnie zmieniała, nawracała, oczyszczała? Czy się boję tej mocy i nie chcę jej, odrzucam. Chcę żyć po swojemu, żeby Bóg się nie wtrącał w moje życie i mi nie mieszał. Na tę drogę do Bożej rodziny w niebie, w tym takim rozwijaniu się jako dziecko Boże, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.